Siemaneczko, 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 drodzy widzowie, witam serdecznie na kanale CebeCebe. Słuchajcie, nastąpił ten moment, co się wydarzyło? Dzisiaj właśnie zdobyliśmy 30 tysięcy subskrypcji jako ekipa. Coś wspaniałego, coś niesamowitego. Dziękuję bardzo. Dla wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzą, słuchajcie, od roku czasu mieszkam w Kambodży, mieszkam tutaj, robię content. Minął już rok czasu, także słuchajcie, jest to niesamowite, że udało się zdobyć 30 tysięcy subskrypcji na kanale. Oczywiście zapraszam Was wszystkich serdecznie do tego, żebyśmy na tym nie przestawali, żeby było nas coraz więcej i lecimy po 50 tysięcy. Dla wszystkich nowych na kanale, słuchajcie, kanał CebeCebe to kanał o życiu w Azji, o życiu w Kambodży, o tym, jak tu jest, o życiu nocnym, o clubbingu, o dziewczynach oraz o wszystkim z tym związanym. Czyli po prostu, wiecie, żyję sobie tutaj, możecie zobaczyć proces przeprowadzki, proces wynajęcia mieszkania, proces ogólnie życia tutaj, zakupy, ceny, znajomi, wszystko. Także słuchajcie, lecimy po 50 tysięcy, a dla wszystkich, którzy zostawili subskrypcję, dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie. To nie koniec. Trzymajcie się, cześć. Witam w kolejnym wieczorze, słuchajcie, z upalnego Siem Reap. Przyjechałem właśnie na kolację, trzeba oczywiście czasami też z domu wyjść, więc <clears throat> przyjechałem na kolację do Jungle Burgera, opierdzielę sobie Devolaja. A potem jeszcze będziemy gdzieś tutaj uderzać na jakieś balety dzisiaj, pochodzimy, pokręcimy się, ponieważ jest wspaniały wieczór, powietrze dosyć wilgotne, ja oczywiście też jestem dopiero co po kąpieli, więc jeszcze taki wiecie, troszeczkę gdzieś tam wilgotny, ale przejażdżka skuterkiem oczywiście była bardzo fajna, orzeźwiająca. I słuchajcie, idę na kolację, opierdzielę sobie Devolaja. Miałem tam iść do tamtej innej restauracji, ale ze względu na to, że tam ostatnio cały czas jem, no to idę gdzieś tutaj coś innego. A tu mają bardzo dobre Devolaje z tym sosem grzybowym, nie? Także opierdzielę. Czekam jeszcze tutaj na chłopaków, nie wiem, czy przyjdą, czy nie, bo się nie mogą zdecydować. Także jak przyjdą, to przyjdą, jak nie, to nie. Będzie wieczór.
No, jaki będzie, tak? Na pewno będzie fajny. A tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, bo na zewnątrz, proszę bardzo, zrobili tutaj grilla. Tutaj też kiedyś byłem. <laughs> O. Ale tutaj zrobili grilla fajnego i mają tutaj chyba kurczaki smażą, nie? Chyba kurczaki smażą. Hello. What is that? Chicken?
Yeah, this is pork.
O, pork, pork. Czyli wieprzowinka z kurczaczka, z grilla. Także zobaczymy. I come next time, yeah, to check around. Thank you. No, także, no słuchajcie, wszędzie, wszędzie gdzieś coś robią, wszędzie żarcie, a tu wiecie, fajne, ale w ogóle nie pachnie, nie? Także też dziwne. Powinno to pachnieć tym grillem, ale nie pachnie. Także ja idę do Jungle'a, do Jungle Burgera tutaj, opierdzielę sobie devolaja, wypiję piwko i zobaczymy, co dalej, co dalej. Proszę bardzo. Pyk. Także jestem w środku, klima fajnie działa, jest fajnie chłodno. Zamówiłem sobie devolaja i za chwilkę będziemy, słuchajcie, szamać. Ale zobaczcie, jaki tu fajny jest klimat. Naprawdę, naprawdę jest to tutaj jedna z lepszych restauracji, jakie są, jeżeli chodzi o takie, wiecie, dania też dla nas. Nie tylko khmerskie, ponieważ te wszystkie gdzieś tam devolaje i tak dalej bardzo, bardzo dobre są. Muzyka gra, także dużo nie pogadam, ale tutaj też jest ta taka fajna dziewczyna, która bardzo mi się podoba. Od samego początku, jak tu przyjechałem, gdzieś tam bardzo przypadła mi do gustu, więc zawsze dostaję dobre, dobre napiwki. <laughs> Ale słuchajcie, wracam do Was za chwilę. Proszę bardzo, Devolaj wjechał. Sos grzybowy, pieczareczki, grzybki. Bardzo dobry, już to wcześniej jadłem. No oczywiście ziemniaczki, tutaj suróweczka, piwko, bo uschniemy, tak? <laughs> I sos czosnkowy. Także słuchajcie, ja zabieram się za szamkę. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję.
Pojedzone, lecimy dalej. Słuchajcie, plotki takie chodzą, że pewien osobnik jest w stulejarni. Zgadnijcie kto, napiszcie w komentarzu, kto tam siedzi, kto tam siedzi. Także jadę do stulejarni. A tutaj jeszcze ciekawostka dla tych, którzy lubią tutaj jednoślady, proszę bardzo. Taki oto motor, nie? Chodzi dobrze, nie? Maszynka. O. Nie to samo co skuterek, ale daje radę, nie? Ładny jest. No weź teraz ty wymanewruj, nie, Andrzej? Dlatego mówię to. <laughs> Heavy. <laughs> O, weź teraz wymanewruj, nie? Ale dobry. Wypierdzieliłbym w niego. <laughs> Pewnie już pod wpływem, nie? <laughs> Dobra, lecę dalej. Także jestem w stulejarni, no i słuchajcie, oczywiście plotki się sprawdziły. Plotki się sprawdziły i zobaczcie, kogo tu mamy, no. Jest jeden <laughs> i drugi siedzą, obcinają. Lachony. Także zaczynamy wieczór. W stulejarni oczywiście zabawa jak zwykle, zobaczcie, ludzi coraz więcej. No dziewczyny się nudzą, za bardzo tutaj, kurczę, nie ma klientów dzisiaj. Jest poniedziałek, może dlatego. Ale zawsze kto ma przyjść, to przyjdzie, a tutaj zobaczcie, chłopaki to chodzą drugą stroną ulicy, no. Wolą się obściskiwać, proszę bardzo, niż tam iść do dupeczek i zrobić co trzeba, nie? Zostawić trochę kasy, pograć w bilarda, podotykać, poprzytulać i tam nie wiadomo co jeszcze. Także tutaj kolejny motor ładny dzisiaj, który widzę. I za chwilkę będziemy, słuchajcie, uderzać dalej. Piwko za 50 centów. Niezbyt dobre, ale jest. <laughs> Troszeczkę takim metalem jakimś daje, nie? Ale za te pieniądze nie ma co narzekać.
Zobaczcie, jakie tu są tanie papierosy, nie? To jest niesamowite, zobaczcie. Marlboro Light Goldy. Nie, to nie są Goldy, to są Light. $1.30, a na przykład Marlboro Goldy, te co ja kiedyś paliłem, $1.30, nie? To one w Holandii kosztują 9,5 euro. Niesamowicie tanie fajki są, także dla palaczy, <clears throat> patrzcie, szlugi za 80 centów, nie? No, masakra. Which one the most expensive? Zobaczymy najdroższe. O, tu mają jakieś za 5 dolarów, 5,80, 5 dolarów. Słuchajcie, Marlboro bardzo tanie, nie?
Thai language. This is China.
Which cigarettes are the most expensive?
The most expensive one is Chinese cigarette.
The most expensive? This one? $17, yeah?
Yes.
And they are from where?
From China.
China?
Yeah.
Chińskie szlugi, 17 dolarów najdroższe, nie? This one, nie?
And this one $20 from China.
I tu macie za 20, ale to są chyba te tytoń, nie? Tytoń, tak. Także najdroższe szlugi to jakie mają chińskie 17 dolarów, a normalne takie, które palą wszyscy, czyli jakieś tam Marlboro, nawet mają mentole, ja pierdzielę, to były moje ulubione fajki. $1.50, nie? To jest śmiech, śmiech, słuchajcie, na sali. Jak dymają nas w Europie na każdym kroku, nie? Gdzie na przykład, słuchajcie, w Holandii paczka papierosów teraz małych kosztuje 9,5, słuchajcie, euro. I zawsze było to drogie, ponieważ tam najniższe ceny, jakie były, jak ja pamiętam, to 7,30, nie? Ale no... <laughs> Zobaczcie. $1.20 czerwone Marlboro. Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, jak tam Nygus śpi. <laughs> Mu normalnie łeb aż spada do tyłu. O, widzicie? I sobie śpi w tuktuku i ma gdzieś tam robotę, nie? I ja już powiem wam, że jakbym miał gotówkę, a nie ma aktualnie w sobie gotówki, poszedłbym i dałbym mu na przykład piątkę za to właśnie, że sobie śpi. <laughs> I hajs do niego sam przyszedł. <laughs> Łeb mu spadł, proszę bardzo. <laughs> I o to chodzi, no. Po co ma tam jeździć, szukać i tak dalej, jak może sobie udawać.
Bardzo, bardzo fajny mają tutaj właśnie bilard. Snooker i KTV. Także trzeba będzie tu teraz spokojnie przyjść i pograć, bo naprawdę super lokal, klimatyzowany, nie ma zbyt dużo ludzi. Także można skupić się typowo na graniu w bilard.
Wracam na bazę. Zaraz wschód słońca. Jeszcze tutaj kluby niektóre działają, tak? Jeszcze są gdzieś tam. O, szkło jakieś leżało rozbite. Jeszcze kluby działają, także słuchajcie, coś tam za chwilę nagram, bo prawa autorskie i tak dalej, także za chwilkę coś nagram. Zawsze jakaś świra się musi przypanoszyć, nie? No idź, no co, idź, go. Go. I'm busy, I'm making video. Yeah, you go. Weź zawijaj, bo zaraz zostaniesz z łokcia. <laughs> No i tak to już jest, słuchajcie, no nie dadzą, nie, się skupić, nie? Bo tu stała szmira. No idź, no, go! Why you bothering me? Go! I don't want to talk to you. Go away. Szmira będzie stała i wiecie, no nie da się skupić. Także pogoniłem ją, ale słuchajcie, wracam na bazę. Nic już nie będę jadł na mieście, bo Halinka zrobiła tak pyszne dzisiaj jedzonko, że aż nie mogę doczekać się, jak to tam zjem, spróbuję. Ponieważ przepyszne zrobiła jedzonko. Macie typowo content nocny. Za 15 minut wschodzi, słuchajcie, słońce. Pedały wszędzie się kręcą. Trzeba uważać, bo to jest niesamowite, co tu się dzieje, ile to jest pedałów, nie? Słuchajcie, to co się dzieje w Polsce, tam te wiecie, te LGBT, te flagi, to wszystko gdzieś tam. Nie wiem, co się dzieje z tym światem, nie? Nie wiem, co się, słuchajcie, dzieje z tym światem. Ale słuchajcie, pedalstwo się szerzy. To, co się widzi na co dzień w klubach, na ulicach, to naprawdę już jest niesmaczne. To jest mój motorek stoi. To jest niesmaczne. Także jeszcze chwilkę tu poopowiadam.
Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie. Ja wiem, że każdy gdzieś tam zasługuje na jakieś tam, wiecie, wzajemne tolerowanie się i każdy powinien być sobą i to i tamto, ale skąd to się wzięło? Widzowie, napiszcie w komentarzu, skąd to się wzięło, bo to już jest niesmaczne. To jest niesmaczne, nie? To jest niesmaczne. Pedalstwo jest, słuchajcie, na każdym kroku, wszędzie, w każdym klubie, na każdym rogu. Pedały się czają, nie? Udają normalnych gdzieś tam, wiecie, tu, teges, szmeges, reges. Z dziewczynami niby gdzieś tam też są, tak, w towarzystwie, ale jak pokaże się kolejny pedał, oczka się świecą, dotykają się, całują się, chodzą do kibla, robić sobie nie wiadomo co. Śmierdzi to, słuchajcie, niesamowicie. Nie mogę otaczać się gdzieś tam takimi ludźmi, nie? Nie mogę się takimi ludźmi otaczać, ponieważ bardzo jestem tolerancyjny i tak dalej, ale mimo wszystko, jak nawet wiem i tak dalej, że coś tam się takiego dzieje, to nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, bardzo mnie to, bardzo gdzieś to wybija mnie z rytmu, bardzo gdzieś tam mnie to, że tak powiem, stawia w takim świetle, że wiecie, że nie powinienem, ale jednak jak to jest gdzieś tam w waszym otoczeniu, to dziwne są to sprawy, tak? A uwierzcie mi, że to jest niesamowite, no. Ja przyjeżdżając tutaj nawet z Holandii, wiecie, z kraju, gdzie to jest tam tolerowane, gdzie pedalstwo jest wzajemnej adoracji i gdzieś tam razem mieszkają, tak, są uznawani jako partnerzy po 6 miesiącach i tak dalej. Nieważne, ale słuchajcie, w takiej Azji nie spodziewałem się, Ja wiedziałem, że tu jest dużo tam, wiecie, tych LB-ków, tak? I tak dalej, ale nie spodziewałem się, że tu jest tyle pedalstwa, nie? Słuchajcie, tu jest więcej pedalstwa, jak teraz na to zwracam uwagę w tych klubach, niż normalnych gdzieś tam kobiet i normalnych gdzieś tam typów, nie? To jedno wielkie, słuchajcie, pedalstwo, także świat, słuchajcie, spada na psy.